Jestem już długo w skokach narciarskich. Od dwa tysiące piątego roku już jako, można powiedzieć, pracownik Polskiego Związku Narciarskiego w różnych funkcjach, od serwismena po asystenta, po prowadzenie kadry juniorów czy, czy kadry B. No ale no, presja jest i z tym, z tym sobie musimy radzić, ale to, to w każdej dziedzinie sportu. Oczywiście czym bliżej zimy ta, ta presja będzie rosła, ja, ja sobie zdaję z tego sprawę. Ale no cóż, bardzo się cieszę i, i też nie jestem sam. Oczywiście odpowiadam za, za wszystko, ale no mamy fajny zespół, i, i który, który współpracuje razem i, i to dużo, dużo sprawę ułatwia i oczywiście zdaję sobie z tego sprawę, że, że za wszystkie sprawy później odpowiem ja i, i to jest oczywiste, po to się jest głównym trenerem, żeby te trudne de- decyzje podejmować, ale no zobaczymy, jak będzie. Jestem do dobrej myśli i, i myślę, że, że podołamy zadaniu.